Formacja trójkąta pojawiła się właśnie na wykresie spółki Famur. Jednakże to nie ta struktura stanowi na chwilę obecną kluczowy element analizy, co wyższa formacja wyższego rzędu, nadrzędna wobec lokalnego podbicia, jest to formacja klina. Tego typu trójkątna struktura często towarzyszy końcowym etapom dłuższych trendów. W tym przypadku byłby to klin kończący nawet bessę w całym wydaniu. Wybicie się górą oraz zatrzymanie nad górnym ograniczeniem tej formacji z technicznego punktu widzenia stanowi pretekst do kontynuacji wzrostów, tym bardziej, że lokalnie broniona jest strefa złoty pięćdziesiąt pięć, do wysokości której jak na razie byki mogą czuć się bezpieczne. Dlatego też ten poziom w cenach close może stanowić kluczowe wsparcie. Na wykresie tygodniowym na uwagę zwraca sygnał, który się pojawił w połowie bieżącego miesiąca, mianowicie doszło do zamknięcia spadkowej struktury czarnych świeczek. Ta biała, pojedyncza formacja zanegowała dotychczasowy układ spadkowy, a tym samym pojawia się pretekst do odbicia. Tym bardziej, że na długoterminowym wykresie to, co rzuca się w oczy, to obrona linii wsparcia. Linia ta od prawie dekady towarzyszy notowaniom spółki Famur. Biorąc pod uwagę także malejące z miesiąca na miesiąc obroty, pojawia się tutaj koncepcja hamowania podaży, wykończenia presji podażowej, a tym samym byki mają zielone światło do wyprowadzenia wzrostowej kontry.